Dlaczego też moje postępowanie było takie, a nie inne. W całą aferę był zamieszany W G, który, jak się okazało, co do tej, do tamtej pory nie wiedziałem, był byłym partnerem Natalii K. Wszedł między nas, powiedział, że generalnie nie ma problemu, że sobie rozmawiamy, że to już jest przeszłość, że on nie ma z tym problemu. Po chwili zostaliśmy sami, tak rozmawiałem z Natalią może pięć dziesięć minut. Co się okazało, bolcował ją też Kacper Błoński, ale to nie jest istotne tutaj. W każdym razie po tych dziesięciu minutach podszedł do nas wyżej wymieniony W G i zabrał, zabrał ją na bok. Nie protestowałem oczywiście, chociaż wydawało mi się to mało koleżeńskie zachowanie. W każdym razie siedzieli pięć minut przy stoliku, rozmawiali. Nagle Natalia K. zerwała się z krzesła, z tamtego stolika, płacząc dość intensywnie, zaczęła uciekać z miejsca zdarzenia. Zdziwiło mnie to, że akurat w takiej chwili jakby W G postanowił, nie wiem co dokładnie powiedzieć Natalii K., ale zainteresował mnie ten temat, bo zrobiło mi się trochę szkoda koleżanki. Być może jest manipulowana emocjonalnie przez byłego chłopaka, nie wiem. Poszedłem za nimi w każdym razie, mówię: Wojtek, słuchaj, jak macie sobie coś do wyjaśnienia, zróbcie to kiedy indziej. A teraz prosiłbym, w związku z tym, co powiedziałeś wcześniej, zostaw nas samych. <laughs> Ale to chyba było silniejsze. To chyba było silniejsze od, od Wojtka. W każdym razie temat jakoś się rozszedł z czasem. Gdzieś tam lądowaliśmy w jakiś pokój, coś ten, coś tego. Nie dostawałem jakby znaku, że coś jest nie tak, prawda? Nawet y, przecież rozmawiając po drodze, spotykając co, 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 coraz to nowe osoby, nawet Natsu, a więc i Marcin Dubiel, słyszeli, jak Natalia K. mówi, że rozmawiamy, a właściwie to ja rozmawiam sam ze sobą, prowadzę dziennik, ona to czyta, ale dobrze się bawi, więc to jedynie może być wskazówka, że moje towarzystwo nie jest tak, że jest tam zbędne. Już nie pamiętam dokładnie, co się dzieje. No w każdym razie, że tak powiem, after się kontynuuje. Przechodzimy pewnie z jednego pokoju do drugiego. Ja się trochę dziwnie czuję, wszakże jeszcze przed chwilą, mimo tego, że jesteśmy razem, to sytuacja jest dosyć kwaśna. Była tam też koleżanka B. Koleżanka B również na tym samym afterze się popłakała, również z powodu czegoś, co powiedział jej W G. Więc jakby czułem się tam trochę, trochę dziwnie. Ale finalnie tam zostałem, mówię, może coś z tego się urodzi, może się wydarzy coś fajnego, a może nawet zmartwiłem się trochę, może nawet powiedziałbym, że stałem się na chwilę kimś, kto chciał nadzorować tę sytuację, bo zdawało mi się to po prostu nienormalne. A koleżanka jeszcze w tamtym momencie mi się podobała i nie dawała objawów tego, że za chwilę okaże się kurwiskiem. Nie za chwilę, oczywiście za dłuższą chwilę, bo dopiero potem gdzieś o, o niej takie zdanie sobie wykreowałem. Ale póki co, nazwijmy rzeczy po imieniu. Byłem zainteresowany tą opcją. No więc wieczór mija w najlepsze, finalnie lądujemy w pokoju bodajże u Kuby Nowaczkiewicza, gdzie jest kilka innych osób. Ludzie ze sobą rozmawiają generalnie, ale wiadomo, ja raczej byłem tam dla towarzystwa Natalii K. niż tego ogólnego, więc co zakomunikowałem wprost, że wolałbym porozmawiać z nią na osobności, na co ona zaproponowała w porządku. Nie mam z tym problemu. Chętnie. Pójdźmy na korytarz. I tak się stało. Rozmawialiśmy w holu hotelowym. Działy się tam dziwne rzeczy. Nie wiem, o co chodzi ze stacją. Czy mo- możecie mi powiedzieć, o co chodzi ze stacją? Bo nie oglądałem tego, więc powiedziała, że chciała z nią iść na stację, a ona nie. No i finalnie nie poszliśmy. Z tego, co pamiętam, nie było alkoholu, którego sobie dziewczyna zamarzyła na ten wieczór, więc chciałem go jakby być może przy okazji kulturalnej dyskusji załatwić. Czy zaliczyłem pierwszą stację? Nie, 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 nie. Dobrze, nieważne. W każdym razie, okej, jeżeli ja tego tak nie odebrałem, być może jest to na tamten moment mój błąd, być może błąd w komunikacji, być może błąd w przekazie. Finalnie nie poszliśmy, więc kurczę, w ten sposób tak na to nie patrzyłem. I późniejsze wydarzenia też nie dały mi raczej odczuć, żebym miał się tak czuć. No i se gadaliśmy na korytarzu, jakby, wiecie, ciężko się gada i ciężko się skupić, jeżeli jej telefon cały czas wibruje, a wys- wyskakują na nim es em esy, martwię się, co tam i tak dalej, jakby już, no, temat z natury przeszedł automatycznie na y, zainteresowanego, który pisze, więc dla mnie to też była krępująca sytuacja. Zresztą ten sam zainteresowany potem pod pretekstem wyjścia z pokoju, kurwa, stanął z nami w tym holu i patrzył na nas dziesięć minut, jak rozmawiamy, więc było to uber, kurwa, dziwne. No w każdym razie niewiele tam pogadaliśmy, chociaż faktycznie jakby dziewczynę zacząłem otwierać, bo był to dla mnie problem, który jest do przepracowania. Jeżeli komuś wystarczy pięć minut rozmowy i zaczyna płakać przez kogoś, no to mówię, kurwa, może warto z nią porozmawiać. I jakby, no tak, no ta relacja wydawała się na bardzo, kurwa, dziwną. I też zaczęła o tym mówić sama. Nie musiałem dopytywać. Zainteresowany dobijał się sam. No nieważne, niewiele pogadaliśmy finalnie. Generalnie jakby przez te kilka godzin nie odczułem odrzucenia specjalnie. Nawet powiedziałbym, że może koleżanka była pijana, może nie, aczkolwiek gdzieś tam pewnie, być może przypadkiem, być może nie, trochę usiadła bliżej mnie. Być może nawet, żeby jej coś wytłumaczyć, złapałem ją za rękę, na co nie protestowała. Więc generalnie wydawało mi się, że nic wcale, kurwa, się tam specjalnego nie dzieje, nie? No i tak sobie siedzimy, siedzimy. Finalnie w pokoju zostaje tylko ja, klientka i Kuba Nowaczkiewicz. Więc teraz z całym szacunkiem. Ale jeżeli nie zareagował Kuba Nowaczkiewicz, a jest jej przyjacielem domniemanym, To winę może ponosić on, jeżeli koleżanka była nieufna. W każdym razie ja, jako dżentelmen na tamten moment, słysząc o ósmej rano, być może już nawet dziewiątej, że nie wiem, gdzie jest Patty, nie wiem, gdzie jest Patty, a o jedenastej muszę wstać, bo jest doba hotelowa, czy o dziesiątej nawet. Jako jedyny, bo Kuba Nowaczkiewicz był zniszczony i nie miał szans wstać, to postanowiłem sam ustawić budzik i koleżance kurwa pomóc. Ze względu na jakby sytuację, która miała miejsce trzy godziny wcześniej, to mówię, chyba nie będzie problemu, jak zrobię to delikatnie i nie będę krzyczał, próbując nie obudzić Jakuba. Więc generalnie ustawiłem sobie budzik na dziesiątą, zacząłem ją budzić. No i tak, no i to felerne pogłaskanie po głowie, które na tamten moment w żaden sposób jej nie przeszkadzało. Zresztą wstała, uśmiechnęła się do mnie, powiedziała, że bardzo miło było mnie poznać i żebym do niej pisał, jak będę w Warszawie, teraz mi odpisze. Na tym się skończyła nasz, nasza przygoda tamtego dnia na żywo. Jak się okazało później, Patty obciągała chuja Ulfikowi i dlatego się zapodziała. W każdym razie na dowód znalazłem screenka jednego z tej konwersacji, jakby tylko dlatego, żeby odeprzeć ten argument, że to było coś kurwa dziwnego, jakby. To jest jedyne, co mogę znaleźć jako argument odpierający. Mimo że atak tak samo jest domniemany, to ja myślę, że moja linia obrony jest lepsza, bo koleżanka generalnie, jak na szybko przeleciałem, to usunęła kilka wiadomości. Ewidentnie czegoś tam się bała. Ja już nie pamiętam, bo ja naprawdę mam wyjebane takie rzeczy. W każdym razie znalazłem screena, który mówi nam o tym, że zaraz po tym, po, po tym momencie, czyli dwudziestego drugiego lipca, wtedy o dziesiątej, to było dwunastej, czy jak już jechałem do Warszawy, napisałem: ale to wszystko są poryte skurwysyny, przerażająca wizja przyjemności z życia. Całe szczęście moje poczucie niedopasowania mogłem ukoić, głaskając cię po główce. Cudowna chwila, nigdy jej nie zapomnę. Na co, jak widzicie, wcześniej, później jest wiadomość, mogłaś dać serduszko pod pierwszym dymkiem. Więc tu były serduszka, widzowie, pod tym, że głaskałem ją po główce. W każdym razie dziwne rzeczy tam się stało dla mnie, więc takie opisałem, opisałem rzeczywistość swoimi słowami. Być może po długiej abstynencji od atmosfery fejmowej zderzyłem się z rzeczywistością imprez influencerów. Musiałem to gdzieś wyrzucić. No, w każdym razie jakby to jest tylko argument potwierdzający, że tam były jakieś serduszka. Że jakby koleżanka nie protestowała. Więc jakby ta wiadomość o tej godzinie i tak dalej była już później, gdzie stwierdziłem, hmm, skoro koleżanka nie protestuje, może pójdźmy w to dalej. Kolega Nowaczkiewicz powiedział, żebym wypierdalał od niej. Oj, myślę, że kolega Nowaczkiewicz na pewno tak nie mówił. Zresztą kolega Nowaczkiewicz zawsze jest dla mnie bardzo w porządku i po tej akcji zawsze, że tak powiem, sam przychodzi przybić mi piątkę. Zresztą bardzo mi się z nim miło gada, więc jakby nie wiem, skąd ta wersja. Bardziej bym powiedział, że <laughs> kolega Nowaczkiewicz był w tamtej chwili y, lekko oderwany od rzeczywistości i, i no na tym zostańmy, dobra? Zresztą Kuba jest bardzo spoko, ja nie wiem generalnie, o co chodzi, bo wylałem pewną swoją frustrację. To był błąd, oczywiście, że to był błąd. Jeżeli miałbym doradzać teraz y, co początkującym Rizzlerom, nie wpierdalajcie się od razu, że tak powiem, z buta w w całe środowisko potencjalnej dziewczyny przyszłej waszej. No jakby błąd, który ja popełniłem, to to, że jakby już po pierwszej rozmowie zwyzywałem wszystkie jej koleżanki, wszystkich kolegów i byłych chłopaków. Tak, no to był podstawowy błąd, który, <laughs> który zrobiłem. I zresztą dokładnie w tej samej chwili, jak jeden mąż Instagrama od, od, odobserwowało mi i koleżanka B, i kolega W G, więc jakby być może była to akcja dosyć synchroniczna i dopiero wtedy koleżance się przestało podobać to, co powiedziała wcześniej, czyli żebym do niej pisał, jak będę w Warszawie. No i jakby na tym się kończy. Tam mnie koleżanka zablokowała, później na Instagramie odblokowała mnie bodajże dwa tygodnie temu, jak zobaczyłem, odblokowała mnie bodajże dwa tygodnie temu, jak zobaczyłem, że wyświetla mi się jej awatar, gdzieś tam kurwa się pojawił w D M-ach, to wysłałem jej bodajże zdjęcie gościa, który sam sobie ciągnie fiuta, pisząc, czy mam fajny outfit i sorry za burdel w pokoju, bo już jakby robiłem sobie jaja z całej sytuacji. No i, i tyle, no. Aha, i jeszcze potem, mimo tego, że jakby tam się dokładnie nic nie stało, mimo tego, że trzymała w końcu stronę kolegi na W, a potem G, to finalnie z tego, co wiem na tym filmiku, być może frustracja doprowadziła ją do tego, żeby na niego też się rozpierdolić pod koniec. Więc generalnie, jakbym miał oceniać, nie będąc zamieszany, tylko gdybym miał być obiektywny jako osoba trzecia, powiedziałbym, że jest to atencyjny szon, który umniejsza osobom realnie molestowanym, osobom małoletnim, które w ostatnim czasie cierpią przez afery różne internetowe. Chyba nic nie mówiła, no widzisz, ja nie oglądałem, rozmawiałem z, z kolegą być może zamieszanym i on tak powiedział, więc być może, jako że był potencjalnie zamieszany, to, to gdzieś tam przełożył odpowiedzialność. Nie wiem, nie oglądałem tego filmiku, mówię, jak to wyglądało z mojej strony. Także ja do samego końca czułem się jak dżentelmen, bo próbowałem w delikatny sposób obudzić jeszcze pewnie trochę pijaną dziewczynę, która zamartwiała się, że kończy jej się doba hotelowa i że Patty świeci gołą dupą przed Ulfikiem. I nie spotkało się to na tamten moment z negatywnym odzewem. Stało się to dopiero później, kiedy być może przekonał jakiś kolega lub koleżanka, że może jestem faktycznie złym człowiekiem.
Zeba bylo jednak Dimaxiomus X D D.
Tak to wyglądało z mojej strony, widzowie. Na tym się kończy moja historia. Stwierdziła, że dotykałem ją po rękach i na dekolt wskazała na tym filmiku. Dobrze, ja spałem obok dwie godziny. Tak, też byłem absolutnie nieświadomy. Być może i ona, i Kuba Nowaczkiewicz robili mi loda. Nie mam pojęcia, bo też byłem wyjebany z rzeczywistości przez dwie godziny, bo spałem. To jest taki sam mój argument. Mogę się czuć domyślnie zgwałcony, jeżeli zasnąłem przy kimś. W takim razie. Tak, także jakby w mojej opinii zachowałem się jak dżentelmen. I uważam, że krzywdzące, krzywdzący filmik został wydany na świat dla, dla innych dżentelmenów potencjalnych w przyszłości i jeszcze dla koleżanek, które ucierpiały znacznie bardziej od niej, ale zostaną pominięte w morzu spraw, bo mają mniejszy zasięg. Bo jak zresztą o zasięgu mowa, to Natalii się też nie spodobało, jak uznałem, że format Get Ready With Me jest jakby kontr intenc- intuicyjny, bo tak naprawdę ma zainspirować młodsze koleżanki, a ogląda to pewnie większość chłopaków, bo zaczyna się od bikini i być może se czochrają do tego Freda. Więc generalnie no tak, no uznaję, że byłem trochę niemiły, faktycznie, w konwersacji. Ale tak jak napisałem zresztą na tym screenie, może się ze mną nie zgadzać, może mnie nie lubić, ale to jeszcze nie znaczy, że mam coś za uszami lub warto robić ze mnie fiuta. To maksymalnie różnica poglądów. Chciałbym jeszcze z tego miejsca wykorzystać okazję i przeprosić Chappie Cherry, której dzisiaj zalazłem za skórę.
Gdzie liga?
Tak, także serduszko y, dla ciebie, Chappie. To jest osoba, która prawdziwie cierpi dzisiaj i to przeze mnie, bo myślałem, że ma przerobiony ten, <laughs> ten temat, który poruszyłem na streamie. Nie będę mówił, żeby nie prowokować dalszych głupich zaczepek w jej stronę, ale trzymaj się, jesteśmy z tobą. W takie dni jak ten wszyscy jesteśmy dwa D. To tyle, widzowie, jakby to była cała moja historia. Nie dajcie się stłamsić, mężczyźni. Hashtag piekło mężczyzn. Będą chciały nam drążyć jaja obcasem, ale my się nie damy. My się nie damy. Prawda jest taka, że tak chciała natura, tak chciał Pan Bóg i nieważne, czy jesteście po jednej albo po drugiej stronie, to mężczyzna w łańcuchu pokarmowym jest tym, który jest silniejszy, a my musimy to pielęgnować. I zadbać o dziewczyny, ale o te, o które warto. Wysłałem jeszcze śmiesznego mema, więc może jak chociaż nie doceniła tego w formie przeprosin, być może to wam poprawi humor i, że tak powiem, pozwoli nam się rozejść w przyjemnej atmosferze. A nawet zróbmy inaczej, wyślę wam, pokażę wam dwa śmieszne memy. Słuchajcie, jakby, bo dostaję już wiadomości od zainteresowanych, których wymieniłem w tej historii, jakby to jest moja wersja. Kto będzie chciał, to niech się wypowie. Ja już nie mam zamiaru. Żadnej z tych osób, oprócz Natalii K., nie chciałbym na pewno osądzać, bo oni tego nie zrobili wobec mnie, ale jako że musiałem, to, to niestety musiałem, bo chodzi tu o moje dobre imię, a ono jest dla mnie bardzo ważne, więc serduszko W G, serduszko Kuba K, nawet serduszko B i serduszko Patty, ale Nati, chyba nie wiedziałaś, z kim tańczysz, dziwko.
Kurde škoda bota Natka, to fajna dupa dvojité V sumie.
<laughs> e, dobra, gdzie są te jeszcze śmieszne obrazki? Sam nie wiem, który jest lepszy. Oba mnie bawią. To jest pierwszy, a, a to jest drugi. Trzymajcie się. Kocham was. Zapraszam na następne transmisje. Więcej już nie odpowiem w tej sprawie, więc nie wywołujcie mnie do tablicy. Nie oczekujcie tego ode mnie. Prosiłbym was. Zwłaszcza, że mam depresję i za sobą kilka nieudanych prób samobójczych. Weźcie to pod uwagę, próbując zatruwać mi życie. I żylaka powrózka nasiennego w stopniu trzecim, widoczny gołym okiem. Tu chodzi o wszystkich mężczyzn, wszystkich moich wariatów, którzy będą się bali pisać do kobiet, bo pomyślą sobie, To już tylko takie kobiety są, co będą się ze mnie śmiały, jak zajebie El Riza? Jebać to. Pozdro. Pozdro dla dobrych wariatów i, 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 i fajnych cipek. Trzymajcie się. Do zobaczonka następnym razem. Yo!
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.